Dobry wieczór wszystkim. Po pierwsze chcę pogratulować zespół z Turowa za bardzo ładne spotkanie. Szkoda, że my nie udało się nam dzisiaj postawić takich bojowych warunków, żeby powalczyć z nim więcej. Grali dzisiaj bardzo dobrze, do, bardzo dobrze, na bardzo dobrym procencie. Trzeba powiedzieć, że tak jak obrona, tak i atak u nich funkcjonował bardzo dobrze. A to, co do nas, odwrotnie. A nie mogliśmy trafić i, i dostaliśmy dziewięćdziesiąt cztery punkty. To świadczy, że nasza obrona dzisiaj była tak dziurawa, że za dużo dziurawa. Jeszcze raz gratuluję dobrego meczu Turowe, Turowo, Turo, zespołu z Turowa.
Poprosimy teraz o komentarz pana Michała Michalaka.
Turów zagrał dzisiaj bardzo dobre spotkanie. Do, do połowy mecz był dość wyrównany. Trzecia kwarta przesądziła o zwycięstwie, o naszej porażce. Daliśmy rozbujać się zespołowi Turowa, rzucili dużo łatwych trójek, mieli dużo czystych pozycji, które wykorzystywali. Odjechali nam na dość dużą przewagę, ponad dwudziestopunktową, którą trzymali do końca i mimo naszej próby walki zniwelowania jej nie udało nam się i wynik wygląda tak, jak wygląda. To spotkanie nam na pewno nie wyszło i już nie może się więcej taka sytuacja powtórzyć z naszej strony.
Hello everybody. Of course, good game. I think that we deserve to win and to show that we find a way how to we find uh, a way how to. No, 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 I just uh, watch something. Excuse me. Uh, I didn't uh, have uh, before before uh, you made twenty-one. I didn't know.
No, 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 excuse me, excuse me. I, I, I didn't saw, I heard that twenty-one point. Kulig, I didn't know. twenty-one. But I invite him here because he played good defense. I didn't know that he made twenty-one. Anyway, so definitely we proved that we have good shape, and that is not just happens good game for us. That is, I think, in this season, in this year, in this year, we didn't play bad game. And that is very important for our confidence, and we will try to continue like that. Now, for us, it's just beginning. Thank you.
Przede wszystkim to był bardzo dobry mecz, cieszę się z tego wyniku. Udowodniliśmy nim, że jesteśmy w bardzo dobrej formie, że, że chcemy grać, że wygrywamy, bo to jest tak naprawdę w dwa tysiące czternastym roku, od początku tego roku nie mieliśmy chyba żadnej złej, żadnego złego meczu. Cały czas gramy naprawdę bardzo dobrze. Pokazujemy, że jesteśmy na najlepszej drodze do, na najlepszej drodze do osiągnięcia tej szczytowej formy. Damian Kulig zdobył dwadzieścia jeden punktów i o czym ten
And for our confidence, it's important that we didn't play a bad game in this year.
I, i bardzo to jest, to jest naprawdę dla nas bardzo ważne, dla, dla naszej pewności siebie tak naprawdę to, że nie zagraliśmy w tym roku ani jednego złego meczu.
In front of us is very important game against Polpharma, because I really expect there very difficult game, because that team with new coach, with for sure we will, that is, that is sport. They will find power, they will find uh, a way how to play one good game, and after that they will, their team will start to win. And we will try to do everything to don't let him to start to win against us. Thank you.
Przed nami bardzo ciężki mecz w Polpharmie, tam jest nowy trener, na pewno zmotywuje zawodników, aby, aby zagrali bardzo, bardzo ciężki mecz, bardzo, bardzo, to jest bardzo poważny mecz, zmotywuje ich do, również do tego, żeby dali z siebie wszystko. My musimy po prostu tam wygrać.
Uh, for us, very, uh, will be one more difficult uh, reason, because that it will be our fourth game in the last eight days.
Dla nas będzie to tym trudniejsze, że to jest nasz czwar-, to będzie nasz czwarty mecz w, w przeciągu zaledwie ośmiu dni.
Plus trip. Ali dobro, that's okay, that is part of job, and I think that we will be on the our level. Thank you.
Tylko że to tak naprawdę jest w porządku, to jest część naszej, nasz, naszej, naszej gry, naszej pracy i myślę, że będziemy na najwyższym poziomie.
Tyle trener, oddajemy głos. Jest z nami Damian Kulig.
Dobry wieczór Państwu. Coś tu dużo powiedzieć. No na pewno jesteśmy zadowoleni z tego wyniku, bo tak jak trener powiedział, naprawdę zaczęliśmy grać bardzo piękny basket i co widać z meczu na mecz, e, trzymamy cały czas ten poziom. Cieszy drugi fakt, że na pewno odrobiliśmy straty z pierwszego spotkania, bo jak wiadomo, tam bodajże chyba dziesięcioma punkt, jedenastoma punktami wygraliśmy, także to też będzie wpływało na tabelę. Ale mówię, no meczy do końca sezonu, do szóstek nawet jeszcze jest sporo, także dużo pracy jeszcze przed nami i tak jak trener powiedział, najważniejszy mecz teraz, żeby po prostu podtrzymać tą dobrą pasę, zwycięstw z Polpharmą i przede wszystkim, żeby grać swoją koszykówkę. I, i co, no? Trzeba się przygotować do następnego meczu i pokazać się z jeszcze, jeszcze lepszej strony. Dziękuję.
Tyle komentarzy, czekam na Państwa pytania.
Zimno.
Pyta...
Damian, jak, jak układa wam się współpraca z naszym nowym nabytkiem, czyli Michaelem Taylorem? Jednym z dwóch braci, bliźniaków niemal. <laughs>
Nie, myślę, że jest wszystko w porządku. No. Widać, że jeszcze musimy zdecydowanie zgrać się jako z nim jako kolektyw, bo wiadomo, no, dołączył nas niedawno, a tak jak trener powiedział, no, mieliśmy cztery mecze w przeciągu ośmiu dni, to nawet nie było zbytnio czasu, żeby dobrze potrenować, żeby dobrze się zgrać, ale myślę, że na pewno będzie to ważny punkt naszego zespołu i na pewno będzie nam w dużej mierze w stanie naprawdę dobrze pomóc.